Simba, Król Lew. Odcinek trzydziesty szósty. Szantaż.
Did you get all that?
Rozumiecie? Tak, panie. Tym razem nam nie ucieknie.
This time we can't let him get away.
No i co?
Eh, nothing.
You listened?
Nic.
Is that it?
Podsłuchiwałaś?
<laughs> I didn't overhear your secret plan, sir, I promise.
Panie, ależ ja nic nie wiem o twoim tajemnym planie.
Oh.
I give up.
Friends together. Oh, be quiet.
Bądź cicho, wszyscy śpią.
It's too early.
Co za zrzęda.
What a compass.
He stayed up too late playing ball, and now the canary's keeping him awake.
Za długo wczoraj grał w piłkę i kanarek teraz nie daje mu się wyspać.
Come on, Toy, we got a busy day today.
Sam mamy dzisiaj ciężki dzień.
Oh, I can see this is gonna call for a little magic.
Chyba jednak trzeba będzie użyć podstępu.
I can imagine the kind of trouble he's gonna get himself into.
Ciekawe, co mu przyszło do głowy.
Almost done.
Gotowe.
And there.
Oh boy, that smells just like roast chicken.
Czuję pieczonego kurczaka.
Yeah, it's gotta be. I'd recognize that smell anywhere.
Jestem tego pewien, znam ten zapach.
I know I'm dreaming, but it seems so real.
Sam już nie wiem, czy to sen.
Oh. Huh? Oh, I can't resist.
To nie sen, to dzieje się naprawdę.
Oh, it wasn't a dream, it's really here! I... I... Oh, hey, what's going on?
Co się dzieje?
Stop! You can't eat that!
Nie jedz tego. Nie widziałeś, co się stało?
Didn't you see what happened? Sorry.
Huh? Oh. Oh. Hey!
Come on, we have to see what that was.
Musimy zobaczyć, co to było.
Come on, you guys, move it!
No dalej, chodźcie.
Whoa!
That was a nasty cricket!
Pomocy, on mnie zaraz zje.
He's gonna eat me!
Let go of him, Toy.
Zostaw go sam, to twoja wina, inaczej nie moglibyśmy cię obudzić.
It's your own fault we couldn't wake you up otherwise.
As soon as there's no more danger, I'll get you another one, I promise.
Jak tylko będzie bezpiecznie, dam ci drugiego kurczaka. To śmieszne, pospieszcie się, musimy iść pomóc Simbie.
This is ridiculous. We need to support Simba. Now hurry up.
Pospieszcie się.
It's just a herd of ostriches.
To tylko stado strusi, Simba.
There's no other animals, Simba.
Strusie to ptaki, tak jak ja.
Ostriches are just birds. Let's go talk to them.
Chodźmy z nimi porozmawiać.
I don't know.
Sam nie wiem, trochę to dziwne, prawda?
This is kind of strange, isn't it?
It certainly is.
Tak, szczególnie, że armia tygrysa składa się z wielu niebezpiecznych zwierząt.
Shere Khan's army is made up of many other ferocious animals. Doesn't make sense.
To pewnie kolejna sztuczka tygrysa.
He's playing another trick.
Yes, but what kind exactly?
Ciekawe jaka?
Guess we'll see, but in the meantime, we have to drive these birds back.
Zaraz się przekonamy.
It's your move, my friend.
Panthers!
Pantery, sokoły.
Falcons, I need you!
Potrzebuję was.
The panthers will scatter them.
Pantery ich rozproszą,
The falcons will back you up.
a sokoły będą was osłaniać. Tak, panie.
Yes, sir.
Zgoda, Simba.
Will do, Simba.
Where's the canary going?
Dokąd kanarek leci z sokołami?
With the falcons?
Spread yourselves out.
Rozproszcie się.
Simba, no, don't go in there.
Nie, Simba, nie idź tam.
But I'm their leader.
Jestem ich wodzem i muszę iść z nimi, Augustynie.
I belong with them, Augustine.
Yes, but by exposing yourself to danger, you're playing right into his paws.
Narażając się na niebezpieczeństwo, pakujesz się w szpony tygrysa.
Oh. Look, one of the ostriches is running away!
Patrzcie, jeden struś odłączył się od grupy.
Oh, I'd better go take a closer look at this.
Przyjrzę się temu z bliska.
Hey, you guys! Look over there!
Patrzcie tam.
What are they doing?
Co oni robią?
I can't believe it.
Nie wierzę.
Look at Canary.
Patrzcie na kanarka.
She sure looks mad.
Oszalał?
She won't give up.
Nie odpuści.
Ah! Oh no, she's hurt!
O nie, kanarek jest ranny.
Yay, I scored a goal! I scored a goal!
Strzeliłem gola.
Oh, oh no! Hey, wait!
Hej, to moja piłka, oddaj ją. Wracaj.
Wait! Wait! Give me back my ball!
Oddawaj moją piłkę.
Oh, bad ninja bird!
That's it, Toy. You got it.
Dalej Sam, nie pozwól, żeby ją połknął.
Yeah, don't let him swallow it. Hey, Rocko! Toy and Canary need my help.
Sam i kanarek potrzebują pomocy.
Hey, I've got an idea. Why don't you let me go?
Chyba nie bardzo możesz im pomóc. Pozwól, że ja tam pójdę.
Really?
Jak chcesz.
You'll save Toy's ball?
Uratujesz piłkę sama?
Of course, that's what friendship's all about.
Pewnie, że tak. To jest właśnie przyjaźń. Dobry jesteś, Ron.
Well, I'll do it then. You're a good guy, Ronko.
Simba, I'm gonna teach that pile of feathers a lesson.
Simba? Dam tej stercie piór nauczkę.
Your old friend.
Swojemu dawnemu przyjacielowi?
Well, really, I never did like that ostrich all that much.
Wcześniej też nie przepadałem za strusiami.
Be my guest then, Ronko, but be careful out there.
Uważaj na siebie, Ron.
Count on
Możecie na mnie liczyć. Wspaniale, jeszcze tego brakowało. Patrzcie, to Ron, a to zdrajca.
That traitor's got some nerve. Going up!
Już idę.
My ball!
Moja piłka, gdzie ona jest?
Where's my ball?
O nie.
Oh no! Why don't you help me look instead of just sitting there?
Co się tak patrzysz? Pomóż mi.
Don't talk to me with that tone.
Nie mów do mnie tym tonem.
I'm sorry, I didn't mean to be rude.
Przepraszam, nie chciałem, wybacz.
Please forgive me. Apology accepted.
Już dobrze. To chyba twoja piłka, chodź za mną.
I think your ball's over here. Follow me.
Now let's see, where was it? Aha! Hooray!
Hurra, mam moją piłkę.
All this trouble for a simple ball.
Tyle hałasu o zwykłą piłkę.
Hey, maybe to you it is, but it's my most prized possession.
Dla mnie ta piłka jest najcenniejsza.
Well, it sure came in handy against that ostrich.
Jedno jest pewne, przydaje się w walce ze strusiem.
I'll give it that.
Dziękuję, że mnie uratowałeś.
Thank you for saving me. <laughs>
Hej, to niesprawiedliwe.
Leave me alone!
Ron, zostaw mnie.
What for? You attacked us.
To ty zaatakowałeś.
Because I have an important message for you.
Mam dla was ważną wiadomość.
Forget it. You really think I'm gonna fall for one of the oldest tricks in the book?
Nawet nie myśl, że się nabiorę na twoją starą sztuczkę.
No, but Shere Khan thinks so.
Tak myśli tygrys. Chce, żebyś przeszedł na jego stronę ze względu na twojego syna.
He wants you to stop fighting for Simba, for your son's sake.
Noah's been found?
Noe się odnalazł?
Uh, mm.
Tak.
I get it. Shere Khan's known where he was all this time.
Tygrys cały czas wiedział, gdzie był Noe.
And you'll only see him again if you come back to us.
Zobaczysz go pod warunkiem, że przejdziesz na naszą stronę.
What? Well, I don't believe you. You're just making all of this up to try and lure me back to Shere Khan.
Zmyśliłeś to po to, żebym przeszedł na stronę tygrysa? Może to cię przekona.
Maybe this will convince you, Ronko.
That scent.
Ten zapach.
Noah, where are you?
Noe, gdzie jesteś?
Stay close to Daddy, all right, son?
Trzymaj się blisko taty.
Noah!
Hej!
Noah, where are you?
Noe, gdzie jesteś? Tatusiu. Tatusiu, pomocy.
Where is he? What have you done with my little boy?
Gdzie on jest? Co zrobiłeś z moim synem? Na razie jeszcze nic. Decyzja należy do ciebie.
Yay! We we beat the ostriches!
Pokonaliśmy strusie.
Yoo-hoo!
Shere Khan only used this battle as a way to get this message to you.
Tygrys chciał ci w ten sposób przekazać wiadomość, sprytny jest.
He's a bona fide genius.
You can tell Shere Khan I'll do whatever he wants.
Powiedzcie tygrysowi, że zrobię wszystko, co będzie chciał.
He knew you would understand, so I've got your orders.
Wiedział, że się zgodzisz i dał mi rozkaz.
Go ahead.
Zamieniam się w słuch.
You're to be reunited with your son at the base of the rock.
Zobaczysz się z synem pod skałą. Masz zabrać ze sobą Simbę.
You'll arrange it so that Simba goes with you.
Nie ma mowy, to niegodziwe.
No way! What you're doing's dishonorable.
Powiedz o tym Noe.
Is it?
They've got me.
Mają moje dziecko. Tatusiu, pomocy.